Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko, witam was w kolejnym vlogu na naszym kanale. E, słuchajcie, mamy czwartek, e, także dość nietypowy dzień na imprezę, ale to dzisiaj wychodzimy na imprezę halloweenową do naszych znajomych, mm, także witajcie w halloweenowym odcinku, można by rzec. Zawsze na Halloween robiłyśmy z mamą jakieś takie nietypowe odcinki, w tym roku nic takiego e, nie zaplanowałyśmy. W tym roku nic takiego nie robimy, nic ciekawego nie zaplanowałyśmy. W ogóle jakoś w tym roku ten Halloween to nam, e, można by rzec, że trochę przelatuje gdzieś tam obok nas po prostu, bo idziemy na tą imprezę, ale jesteśmy trochę nieprzygotowani. Nie mamy żadnych strojów.
Coś nowego?
W sumie tak, bo w zeszłym roku farbowałam bandaże. Nie, to było dwa lata temu. W zeszłym roku nie byliśmy...
Ale chyba też ten sam dzień.
Ej, w zeszłym roku też nie byliśmy na Halloween, byliśmy na zabawie Andrzejkowej. Na Halloween nic nie robiliśmy. Dwa lata temu, dwa lata wstecz farbowałam bandaże, żeby być mumią. I to średnio wyszło. No w tym roku w sumie to wiemy o tej imprezie już od półtora miesiąca. I coś tam planowaliśmy, ale ja miałam jeden pomysł, Kewin miał drugi pomysł i nasze pomysły się gdzieś tam nie pokrywały i nie zrobiliśmy nic. Nikt nic nie zamówił, bo nikt nie chciał odpuścić. I jak zwykle musimy robić e, strój last minute. Także zobaczycie, jak się głowimy kolejny rok z rzędu, tradycyjnie, nad tym, e, co ubrać na Halloween, żeby nie być ubranym jak na co dzień, żeby było chociaż w miarę jakkolwiek przebraniowo.
Żeby...
Ale mój wspaniały mąż wymyślił, że on przebierze się za myśliwego, a ja za sarenkę. Bo widzieliśmy na Pinterestie, że da się łatwo to zrobić, nie? Odwróć się, bo cię nagrywam.
Nie, najłatwiej było ci zrobić to, tylko nie wiem, czy mogę pokazać.
Nie, ja też nie wiem, czy możesz pokazać. Nie wiem, co chcesz pokazać.
Hm. To co wysłałem na grupę z Halloween.
A co wysłałeś?
No to jest na TikToku, to mogę. Proste przebrania na Halloween.
No. Czekaj, czekaj, bo nie ma ostrości.
Musisz przybliżyć zoomem.
Nie, a nie, ty musisz... O.
Nie, zooma. Nie no, tak nie działa, wiesz?
Za, za ciemno. Nie, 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 nie.
Tak, musisz zrobić tak.
Daj, nie, a ja ci powiem, że tak.
Nie, nie widać.
Nie widać?
Nie.
Czekaj.
No.
No. Widać.
No, dobra, no.
Widzisz? Widzisz? No. Proste przebranie na Halloween. Niech. O, no fajnie. No, spoko. Ale wymyśliłeś coś lepszego? Ty będziesz myśliwym, a ja sarenką, bo dosyć łatwo zrobić jest makijaż sarenki, szybko, łatwo i jest ładny, bo ja w ogóle miałam dosyć bycia jakąś brzydką zmorą. <laughs>
Jeszcze była opcja podróżników.
Tak, no ale na podróżników też nie mamy strojów za bardzo.
Nie mamy lornetki.
Nie mamy lornetki ani takich rzeczy. A to ciężej kupić niż strzelbę w Action, po prostu jakiś pistolet zabawkowy dla dzieci. I to nam się uda zrobić przed imprezą. Na szybko. To niczego nie wymaga, więc zrobimy to. No i co chciałam powiedzieć? Aha, że miałam dosyć bycia straszną, brzydką zmorą, bo Poprzednie nasze Halloween zawsze byłam brzydka i straszna i miałam jakieś czarne, płaczące zacieki, byliśmy mumią i też miałam jakiś taki creepy make-up. I miałam już tego dosyć, że jestem brzydka w Halloween. <laughs> Więc będę w tym roku ładną sarenką. <laughs> A Kewin ma na pewno jakąś zieloną koszulę, czy tam spodnie czarne, coś innego, więc on po prostu ubierze się zielono-czarno i będzie miał strzelbę jakąś zabawkową w ręce. A ja mam w ogóle brązowe soczewki i muszę jechać tylko do Rossmanna po płyn, a że Rossmann jest obok tedi, no to wszystko zrobimy za jednym zamachem. Także będziemy mieli w tym roku ekspresowe, yy, spontaniczne, ale chyba najładniejsze przebranie, bo wcześniej nie byliśmy nigdy ładni. Teraz będziemy ładni pierwszy raz. Ale zanim będziemy działać nad strojami, to zjemy sobie pyszny obiad, który również przygotował mój mąż.
Nie, a twoja mama.
Moja mama? A ty czemu to stałeś teraz w kuchni?
Dokończyłem to dzieło.
O, dokończyłeś dzieło mojej mamy.
W postaci ugotowania makaronu po prostu.
Aha. <laughs> Czyli ona...
Był trzydziesty pierwszy krok w term...
Czyli ona zrobiła...
trzydziesty pierwszy krok był w Thermomixie i po prostu trzydziesty drugi zakończyłem.
O, okej. <laughs> No fajnie, że się przyznałeś, a nie udawałeś, że to ty, co nie? Jezu, jak ja kocham parmezan. Mmm, jak ja kocham parmezan. Naprawdę. Love. Mm. Jedziemy do sklepu kupić... E, co jedziemy kupić? Płyn do soczewek, właśnie ten pistolet dla Kewina. Jedziemy kupić też jakieś przekąski, żeby nie przyjść z pustymi rękami. I czy my coś jeszcze musimy kupić, Kewin?
Koszulkę Moro.
Moro koszulkę, jeżeli będzie. Także szybkie zakupy musimy poczynić. Ale dobrze, bo mam... E, znaczy dobrze i tak się wszystkim wyrobimy, mimo tego, że jest szesnasta czterdzieści jeden, a my no tak od osiemnastej e, tam nas zapraszają. No to i tak się ze wszystkim wyrobimy, bo ten make-up będzie naprawdę ekspresowy.
Myślisz, że koszulka Moro jest tak schowana, że jej nie widać? Ha.
Tak, no. Myślę, że jest ukryta.
Kurczaczki chyba nie ma.
No mi się wydaje, że nie będzie w Pepco koszulki Moro. Ale możesz zapytać e, pani ekspedientki.
No, no widzę, że nie ma.
Hmm. Szukamy jeszcze w Pepco dla mnie uszu, e, no ale nie widzę tutaj. Uszu, nie uszu. Rogów, rogów, rogów.
No uszów. Uszów.
Uszów też może. Ale nie ma nic takiego, dla Kewina też nic nie ma, więc idziemy dalej. E, kolejny sklep to tedi. Podzieliliśmy się z Kewinem i ja już kupiłam, słuchajcie, i płyn do soczewek, i sztuczne rzęsy. Hello? Nie, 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 nie było. Byłam teraz w Rossmannie. Tam w ogóle słowo nawet farbek do twarzy nie ma.
Co? No, ewentualnie po prostu czarnym cieniem, no ale nie ma nawet żadnego pistoletu, co nie? No nie wiem. Czy iść po taki zwykły pistolet po prostu? Żeby nie karabin, tylko no nie, nie wiem. Jako że Kewin nic nie znalazł w Pepco, ani w Rossmannie, ani w Biedronce, to idziemy jeszcze do Auchan.
Nikt się nie bawi już pistoletami takimi, jak ja się bawiłem.
Oldschoolowymi, starodawnymi, jak jeszcze to można nazwać?
To chyba znaczy, że jesteśmy już starzy jednak.
Vintage, to jest, to jest typ vintage.
Vintage pistolet. Teraz są nowocześni myśliwi, tylko z nerfami latają po, po lesie.
<laughs> Polaj się?
Po lesie.
Le, laj się powiedziałem.
Po lajsie, no teraz, teraz może już po lajsie latają.
Laj się. O ile w ogóle latają. Udało się nam kupić bluzkę Moro. Także to, to będzie taki element stroju Kewina.
Jedna rzecz jest.
Coś mi tu prześwietla. Ale dobra, chyba nieważne, nie mam czasu za bardzo. Dobra, przed pierwszym użyciem mam brązowe soczewki. Będę ich używała pierwszy raz, więc przed pierwszym użyciem chyba wypadałoby je zalać właśnie płynem do soczewek. A taki też mam. I co, myślę, że najpierw makijaż, a później soczewki. Czy najpierw soczewki, później makijaż? Już i tak mam makijaż, więc chyba obojętne. Jeszcze tą wodę wylać, żeby pieski przypadkiem jej nie wypiły. I z tego co widziałam, to laski po prostu robią sobie tutaj tak mocniej, nie? Czoło musi się tutaj gdzieś tam łączyć z tą skronią i z policzkiem. Okej. Okay. Żeby ten kontur był taki mocniejszy, to chyba bym to musiała wyklepać, a mam dzisiaj gąbeczkę jeszcze nieumytą. Jak słodko to wygląda! Dobra, tak prezentuje się mój make-up. Ale uważam, że z soczewkami będzie dużo, dużo lepiej. Będę po prostu bardziej e, sarenkowa. Jedną już mam, uważam, że jest tym mega różnica.
I w ogóle byłabym hot z brązowymi tańczówkami. Dobra, lecimy z drugą. Muszę przyznać, że dawno nie nosiłam soczewek i nie było to zbyt przyjemne, w sensie zakładanie tej pierwszej. Ale lecimy z drugą, lecimy z drugą, bo nie ma czasu. To jest dobrą stroną. Tak, dobra, jest ładna kopułka. Okej. Okay. Jazda! Nie no, z tej strony te uszka wyglądają brzydko.
To zdjęcie.
<gasps> Ej, one wyglądają brzydko, Kewin. O kurde.
To zdjęcie.
No nawet do zdjęcia wyglądają źle. Zobacz.
A nie obrobisz sobie tego potem?
A jak mam się to obrobić?
W programie.
Wiesz co, ja się zastanawiam, czy ja sobie właśnie nie zrobię po prostu dwóch kitek. O, zobacz, i jakbym sobie zrobiła dwa kucyczki, czy tam koczki?
No ile ci to zajmie?
Nie wiem, krótko. Zobaczcie tylko na to. To jest chyba najlepszy mój last minute make-up i last minute przebranie ever, serio. Ja się w ogóle tak super dobrze czuję z brązowymi oczami, że to jest po prostu niepojęte. Ale dobra, teraz muszę szybko znaleźć jakiś ciuch. Tata, gdzie jesteś? A, u góry? A, dobra, to nic. Nic, bo chcę nagrać twoją reakcję na mój strój. <laughs> Jak reakcja? Upolował mnie!
No super.
<laughs> Dosłownie! No. Upolował w tym roku swoją sarenkę. O, a tutaj ma moje zdjęcie, zobacz! Już w stroju sarny. I będzie, że szuka jej. Tylko musisz napisać szukam.
No to markerem.
Albo kto widział.
To widział, no.
Widziałam na Instagramie Bodzio Meble, fajne kanapy, fajne stoły i komody i stwierdziłam, że muszę zobaczyć ten kolor na żywo i przyłożyć do tych kolorów mój panel, żeby zobaczyć, czy to wszystko kolorystycznie pasuje. Więc dzisiaj idziemy na przegląd Bodzio Meble. Kewin już jest w środku z tym panelem. Idziemy przegląd zrobić. No, ta kanapa sztruksowa świetna. Co sądzisz o sztruksowej kanapie?
Ciekawe, czy jest w innym kolorze, nie?
No tak, jest kilka kolorów. Ale ten nawet nie był chyba najgorszy. Po, pokaż panel.
Nie za ciemne?
Hmm. A możesz tak przyłożyć panel do tego? Widzisz, jest fajnie. Fajnie to wygląda. Hmm.
I nie jest jakaś mega duża, ale jest z funkcją spania?
Wydaje mi się, że tak.
Tak, powierzchnia spania, no.
No i fajna. Kurde, taka brązowa? Przy psach? No bo ja chciałam taką jasną.
Nie, to nam się nie sprawdzi.
Jak tutaj, ale mi się wydaje, że to nam się nie sprawdzi przy pieskach.
To by fajnie prało i odkurzało.
No.
Ta z bukla. No super, ale kurczę. Dobra, no co, idziemy chyba dalej po prostu oglądać.
No zrobiłem zdjęcie to.
Ale ta sztruksowa fajna, no. Ładny kolor. Zrobię jeszcze sobie zdjęcie, jak wygląda ten panel przy niej.
Chyba, chyba zostaniemy przy tamtej.
To też jest ta z bukla. Ale no ta jest chyba za duża. Gdzie taka wielka kanapa na to nasze małe mieszkanko? <laughs> To by było jak większość naszej ściany. Czekaj, ile my tam mamy? pięć metrów?
Nie, to jest chyba nawet za dużo.
A to ma trzy trzydzieści trzy. A my możemy mieć maks dwa i pół.
No to chyba tyle narożników.
Szukamy dalej. Jest tutaj też sztruksowe krzesło. Wydaje mi się, że to jest ten sam kolor co kanapa.
Tak.
Tak, to ten sam, no. Fajnie, fajnie. A pokaż, jakby ten panel wyglądał do takiego koloru drewna. Chyba się za bardzo wybija, co? Chociaż zależy, no jak się cały...
To paksa mamy białego.
Tak, mamy białego paksa, no.
No, czy nie będzie razić, nie?
Hmm. Już potem kwestia dobrania dodatków chyba.
Nie.
Uwaga, łyk pierwszej jesiennej herbaty w tym roku. A to jest herbata z jakimś musem jabłkowym. Mm. Jak ja to kocham, jak ja kocham herbaty zimowe, jesienne, z jakimiś takimi dodatkami.
No teraz to chyba jeszcze jesieniara.
No, teraz jeszcze jesienna herbatka, no. Mm. Pyszna, chcesz spróbować? Boska, serio.
Nie wiem, czy jestem jesieniarzem, ale spróbuję. Wygląda bardzo ładnie.
A jak pachnie?
Też bardzo ładnie.
Od jeden do dziesięciu? Wygląd.
dziesięć na dziesięć.
Wygląd, zapach i smak.
dziesięć na dziesięć. Nie no, smak nie wiem jeszcze, bo nie spróbowałem.
Wszystko dziesięć na dziesięć.
Robisz lepszą, ale,
Tak?
ale naprawdę dobra.
Dawno nie robiłam.
No.
Nie składałeś u mnie ostatnio zamówienia na herbatę jesienną.
No, jeszcze nie miałem takiego vibe'iku, ale powoli, powoli.
No już dzisiaj taka pogoda brzydka, za oknem pada z ponuro.
Dzisiaj tak, no. Ale było ładnie rano.
No od rana było ładnie, ale się...
Ale bardzo dobra. Pizza Hut, bardzo dobra herbata.
No i oprócz tego mamy jeszcze ronsy, mamy jeszcze zupkę i czekamy na pizzę. Taki dzisiaj obiadek. Kewin e, sporo czasu dzisiaj spędził na siłowni, więc jak to powiedział, może sobie dać. Dał sobie pizzę. <laughs> Zasłużył.
Zasłużyłem.
My zazwyczaj w Pizza Hut zamawiamy tą samą pizzę i jest to farmerska, z tym, że zamiast pieczarek yy, dobieramy sobie kukurydzę. Znaczy wymieniamy po prostu składnik, zamiast pieczarek jest kukurydza. I to jest taki nasz typowy zestaw. Jedyną taką nowością u nas dzisiaj na stole jest właśnie ta herbata. No i zupa, bo ja zwykle po prostu jem pizzę, nie jem zupy.
Witajcie w niedzielę. Wczoraj było piękne święto. Odwiedzaliśmy, tak jak i wy, groby naszych bliskich. Potem wieczorkiem pojechaliśmy do moich rodziców. Spędziliśmy cudowny, miły, rodzinny wieczór. Było dużo śmiechu. Moi rodzice, starsi ludzie, mieli wczoraj takie cudowne humory. Właściwie uśmiech nie schodził z naszych twarzy. To był naprawdę przemiły wieczór. Dawno się tak w towarzystwie moich rodziców nie bawiliśmy. Naprawdę cudownie. E, a dzisiaj znowu niedziela, bo mam takie dziwne <laughs> wrażenie, że wczoraj z racji tego, że było święto, to była niedziela. Czyli życie toczyło się takim niedzielnym trybem. A dzisiaj znowu niedziela. <laughs> No, niedziela po niedzieli, tak dziwnie. Tak mi jakoś nieswojo, ale dobrze mi z tym. Dwie niedziele pod rząd myślę, że dobrze mi zrobią. Ale właściwie nie po to odpaliłam. Luna, Luna, kółko. Ja wiem, że tutaj cię jakiś zapach zafascynował, ale Luna, kółko, wracamy po kółko. Zgubisz kółko i nie będziesz miała. Ma nic z tego, będę się chyba musiała sama po to kółko schylić. Luna, kółko. No, idziemy dalej. Ja właściwie nie po to odpaliłam e, ten aparat. Chciałam wam powiedzieć, że ja nie pamiętam, żeby w okolicach pierwszego listopada było tak ciepło. Ja wyszłam na spacer, na poranny spacer z psami. Jest godzina około dziewiątej i ubrałam się jak zwykle o tej porze roku. Czyli mam na sobie bluzę dresową i moją taką bluzę, którą zawsze zakładam do lasu. Ona jest ciepła, ma kieszenie, e, więc jak jest już tak chłodniej, to ja właśnie e, z nią się nie rozstaję, jeżeli chodzi o e, leśne spacery. Ale dzisiaj to, kochani, mam bluzę. Mam tą moją polarową bluzę, misiową taką, i ja ją musiałam zdjąć. Było mi w niej za ciepło. Ja nie wiem, jest dwadzieścia kilka stopni, bo ja pod tą niebieską bluzą, czyli taką zwykłą, tradycyjną, cienką, nie za grubą bluzą, nie mam nic pod spodem. Nie mam żadnej bluzki z długim rękawkiem, ani nawet z krótkim, ani, na, ani nawet takiego zwykłego podkoszulka nie mam.
A jest mi po prostu ciepło i mam na sobie tylko tą bluzę. Przewiązałam sobie tutaj tą grubą, bo nie mam z nią co zrobić. I jest mi po prostu ciepło. Ja się rozpływam. Aura jest iście wiosenna. Albo powiedziałabym, jest to aura z początku września. Czyli taki ciepluchny dzień z wiaterkiem, ciepłym wiaterkiem. No ja pamiętam ze swojego dzieciństwa, że pierwszego listopada to zakładało się swoje najcieplejsze zimowe ubrania, czapy, rękawice, śniegowce, kalesony pod spodnie, rajstopy, czy to co tam kto miał, bo było po prostu już mroźno. To już był pierwszy dzień zimy. Śnieg padał, mróz szczypał w nos i policzki. A teraz, proszę bardzo, wiosna albo bardzo wczesna jesień. Klimat nam się zmienia, kochani. I to jest na to dowód. A mamy tutaj wśród naszych widzów osoby, które pamiętają śnieżny początek listopada. Jestem ciekawa, czy tutaj w komentarzach ktoś się zgłosi. Kto pamięta śnieg na pierwszego listopada?
A niedzielę spędzam w Pszczynie. E, odwiedziliśmy ogrody pałacu. Idziemy właśnie do kawiarni Daisy, e, którą zobaczyliśmy na TikToku. Stwierdziliśmy, że musimy tam e, iść, bo o, już widzę tą herbaciarnię tam. To właśnie ten punkt ze światełkami, chłopcy. <laughs> No, jest tam e, bardzo klimatycznie, jest świetny widok na zamek. No i stwierdziliśmy, że to jest idealny plan na taką przyjemną niedzielę. Jesienną niedzielę.
Trzech minut niedziela, święto.
Ej, wiesz, że ja też?
Takie kurde. W ogóle były przy ulicach w piątek jak jakiś święty, mówię. I tak wchodzą normalnie dzisiaj roboty,
Jak jest tam pudełko z A G, to też mi daj moje Agi. A gdzieś ono było na początku tutaj.
Nie wiem, ej. Paulina.
Pudełko jest tylko zagów.
E, po... Nie, na pewno nie.
Jest tylko pudełko zagów.
By, o, przecież ostatnio je otwierałam i tam były w środku buty. Kapcie z czerwoną nitką. Wymiana rzeczy letnich na jesienno-zimowe. To już ten czas, ludzie.
Wenezja moja. To nie jest moja Wenezja? O, jakie fajne buty. Mama ma tyle fajnych butów.
Jakie?
Ile ona ma fajnych butów.
No wiem, że mama ma tyle fajnych butów, ona w tym nie chodzi po prostu, no.
No.
Co tu? Tu akurat są... O, no piękne jesienne, o, zobacz.
Dawaj te buty.
Zobaczcie to. Kiedy w nich byłaś?
Dawaj te buty!
Praktycznie czysta podeszwa.
A zobacz na te. Tyle butów kurde, wybacz. No.
No to akurat nie mój vibe. <laughs>
No ale wiesz.
Ale fajne buty, no. Tyle butów, babo.
Dzisiejszy cały dzień spędziłam w sypialni i w garderobie. A teraz idę na strych. A co takiego robiłam? No, robiłam porządki w swoich ubraniach, bo to już najwyższa pora na to, aby zmienić zawartość szaf, czyli przepakowujemy ciuchy letnie i zimowe. Zimowe ściągam ze strychu i wkładam do szaf, a letnie do worów i na strych. No i wiecie co? Pierwszy raz od kilku lat zrobiłam taki prawdziwy rachunek sumienia. Taki prawdziwy, prawdziwy. Bez ściemniania, bez owijania w bawełnę, bez y, myślenia, a schudnę, a może będzie to jeszcze modne, a ciężko mi się z tym rozstać. Wiecie, tak naprawdę bez ściemy. I wiecie co? I ja już mam naszykowany worek z podpisem vinted i tam są ubrania, które cały czas na tym moim profilu są i czekają na dobrego człowieka. <laughs> A do tamtego worka dołączą dwa kolejne. Dwa ogromne, wielkie wory. I to są ubrania wyjęte z moich szaf, czyli są to ubrania mm, raczej letnie albo takie przejściowe. Chociaż są tam kurtki, bo gdzieś się tutaj w pokoju zapodziały. No i kilka swetrów. Są tu dżinsy, spodnie, no wiecie, coś, w co już mój tyłek nie wchodzi, a krój był fajny i nie chciałam się z nimi rozstać. Właśnie tutaj są dwa worki. I ja na Instagramie pytałam Was, co mogę z tymi ubraniami zrobić. No bo zobaczcie, są tutaj spódnice, swetry, garnitury, spodnie z ekoskórki. W tych spodniach, kochani, ani razu nie byłam. No nie zdarzyło mi się. Są w rozmiarze trzydzieści sześć, piękny beż, w ogóle nie zniszczone, bo nie noszone. No ani razu w nich nie byłam. No wiele bluzek, spodni, sukienek. Tutaj kolejny worek i znowu sukienki, spodnie. No i właśnie pytałam Was, co mogę zrobić z taką ilością ubrań, no bo nie chce mi się, wiecie, wystawiać ich pojedynczo, no bo z tym jest potem bardzo dużo robota, ja nie mam na to czasu. I Wy mi powiedzieliście, że w sumie na Vinted są wystawiane też jakieś boksy, czyli kilka, kilkanaście sztuk ubrań w jakiejś tam cenie. No i wiecie co, no ja wystawiłam takie boksy. No i jeżeli ktoś z Was będzie chętny na kupno ubrań, wiecie jakie ubrania noszę, wiecie jaki mam gust, wiecie właściwie coś w mojej szafie znajduje, bo właściwie większość moich ubrań albo pojawia się na filmach, albo były osobne odcinki w stylu mierzymy, hole zakupowe i w ogóle. Także wiecie, w czym chodzę, w czym chodziłam. <laughs> W ciągu kilku ostatnich lat, wiecie, jak wyglądałam. Więc jeżeli macie ochotę na moje ubrania, no to zapraszam na vinted. O Matko Kasia, tak się mój profil nazywa. No a ja teraz idę na strych, bo letnie ciuchy muszą pójść na górę, a letnie muszę... Nie, na odwrót. Letnie na górę, zimowe na dół.